Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Siano SMP. Jesteśmy właśnie w naszej bazie i mamy dzisiaj jednego członka Siano SMP. Możesz się przywitać.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest to Vipex. Ma on nick w Minecrafcie Craxku. O, Adamek będzie grał. Czekajcie, bo tutaj... O, jest Adamek jeszcze. Jak coś to Adamek, nagrywamy odcinek na ety, tylko muszę cię przyciszyć, czekajcie chwilę. No bo więc słuchajcie, dołączył jeszcze Adamek, jest to też gracz na Siano SMP. I ogólnie, no my zajmujemy się dzisiaj farmą z Vipexem. Farmami mamy, znaczy na razie robimy farmę drzew. Farmę drzew robimy i farmę trzciny będziemy robić. Tutaj mamy, jak widzicie, już przygotowany teren pod drzewa, więc idę po sadzonki. A, i możecie zostawić znicz w komentarzach dla biednych psów. Pies Chrobry i pies Włodzimierz. Polecam zostawić znicza, to przypnę serduszko, jeśli właśnie jesteście widzami i chcecie dalej oglądać Siano SMP, to polecam. O, mamy jakieś sadzonki dębu, przydać pod jabłka, bo lefy też się nam przydadzą na Siano SMP. Ogólnie kiedy będzie wojna, bo jak wiecie, wojna będzie, mi się wydaje, no gdzieś za niedługo powinna się pojawić pierwszy konflikt.
Słychać mnie?
No zresztą zobaczymy jeszcze, bo w styczniu będzie jeszcze druga edycja, więc... A, tutaj są te drzewa. Nie wiem, czy będą rosły te drzewa. Może tutaj jeszcze rozkopiemy, moi drodzy. Okej.
Hmm.
Kopiemy. Teraz powinno to w miarę chyba wyrosnąć to drzewo. Nie wiem, dobra, zostawmy na razie to jedno i przyjdziemy za jakiś czas.
Jakby się widzowie zapytali, dlaczego potrzebna farma, nie? A to my nie możemy jedzonka zdobyć. Jej.
No właśnie. Ja muszę przyciszyć tego Minecrafta, bo on strasznie, strasznie przeszkadza.
Trudno. Słyszę.
A, bo też mogę wam pokazać, jakie są pluginy na Siano SMP. Jak widzicie, jest ich trochę. No w sumie ich jest dużo, tych pluginów.
A słuchacie mnie?
O, dołączył, jak widzicie, Adamek.
Tak.
On ma nick w Minecraft Adi Majsterek.
Słychać.
I tak, mamy...
Ej, pytam się, słuchacie mnie, no bo mam popsuty trochę mikrofon.
Dobrze, poczekaj, bo cię tak... Może jeszcze podgłośnię trochę cię, Adamek. Tak, też do 100%. O.
Halo, teraz mnie słychać?
No teraz cię będzie chyba słuchać ok.
Dobra, więc co teraz? Ten crafting w ogóle tutaj wygląda słabo, więc ja sobie go wezmę. I tak, mogło was przyciągnąć to, bo nie ja tak tutaj chodziłem, no to właśnie ta skrzynia na piasek. I tej skrzyni na piasek to jest po prostu skrzynia, w której mamy piasek, więc...
Wow, odkryję się Amerykę.
O Jezu. Dobra, więc tak. Rozkopiemy jeszcze tutaj trochę więcej tego i będziemy mogli już wsadzić tutaj drugie drzewko.
A zamek gdzie jest? Na spawnie.
Adam? Adam? Nie wiem, czy jest na spawnie.
Jestem, no bo ten, umarłem.
Aha.
No to szkoda.
No to w takim razie jesteś na spawnie.
Tak.
Tylko że my jesteśmy bardzo daleko od siebie. Jesteśmy około 3000 kratek. Nie pokazuję kordów na filmie, bo no, na przykład ty, Adam, mógłbyś zobaczyć kordy naszej bazy, więc lepiej nie pokazuję na filmie tych kordów.
Jakie mogą exploity, które mogą to ujawnić? Minecraft?
Co?
Jakie tak mogę po prostu sobie pobrać haki i nikt nie zauważy? No bo jest taki hak, o ile dobrze pamiętam, że można iść do jakichś tam graczy.
No.
No i tego nie można zauważyć antycheatem.
Mhm, ale nie, na razie nie, wolę nie pokazywać.
No i
O, tu są jeszcze jakieś w ogóle nasiona. Ej, ty, dobra, to ja powiększę jeszcze farmę, moi drodzy. Wiem, dzisiaj taki odcinek bardziej farmowy, ale no też takie odcinki są bardzo, znaczy, no bardzo, bardzo
No ale, no właśnie.
mam pytanie.
miło. Mam nadzieję, że przez was.
Mam pytanie.
Tak?
A co to ten kilof energii na spawnie?
A, Kill of Energii to jest najmocniejszy kill off na siano SMP.
Jak to dostać?
No musisz nazbierać 1,5 staka netherite'u.
Później?
No i musisz iść na spawna i kupić go.
Ale gdzie?
No na spawnie u takiego shopkeepera. Kilofy 1 chyba. Albo kilofy 2, coś. A nie, koks itemy, koks itemy.
Chwila, muszę kończyć.
Okej. Adamek? O, Adamek. No Adamek musiał kończyć. Ale nadal jesteśmy z Vipexem, więc no. Jesteśmy razem z nim tutaj i farmę trzciny. Gdzieś tu miałem trzcinę. Chyba że on to zabrał. Gdzie
Ja zrobiłem przecież, no.
A, ty zrobiłeś.
Chodź.
On ogólnie zrobił... Czekajcie, właśnie tutaj jest takie zbagowane.
O, już urosło jedno.
O, patrzcie, tutaj właśnie rośnie. A ja mogę wam pokazać mojego pixel arta, którego zbudowałem. Wiem, pewnie wy powiecie, co to za syf, ale <laughs> i tak wam pokażę.
Nie, no to mnie rozśmiesza. Wiem, że to jakiś syf jest, ale <laughs> chciałem wam po prostu pokazać. Dzisiaj go budowałem. Sam zbierałem wełnę około pół godziny, bo strasznie tu mało mobów jest. Znaczy tych pasywnych.
Bo patrz.
I wiecie.
No patrz.
O, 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 szkielet. O. O.
Dobra, lecimy.
O. No siemano, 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 siemano. A masz. Deadu. Nice.
O.
O. No zebrałeś kości.
Strzały.
No dobra, niech będzie. I moi drodzy, co byśmy mogli teraz zrobić?
Też?
Bo pewnie czekacie na coś przełomowego na tym filmie, bo już 7 <laughs> minut nagrania.
Ja wiem, co możemy zrobić.
Co możemy zrobić?
Budować na przykład z netherracku jakieś, nie wiem, budowle takie znaczy takie netherowe bardziej, takie klimatyczne do netheru ja bym zrobił.
Klimatyczne do netheru. Ej, to netherrack by się przydał.
No ja mam netherracku dużo.
Dobra, to ja też idę po jakiś netherrack. Idę żeby sobie opóźnić EQ. Ło. Choć tutaj można otrzymać obrażenia XD.
Ten SMP to jest trochę jak apokalipsa potworów, mi się wydaje.
Strasznie dużo tych mobów jest.
No.
I nie powiecie, że nie. Uuu, pomarańczowy shulker box. Ej, ja go gdzieś postawię. Bo to z dropa wypadają właśnie. Bo to jest Lifesteal plus drop SMP. W sumie możecie widzieć z poprzedniego odcinka. I ten. No i może za niedługo Vipex będzie wrzucał na swój kanał filmy, więc też będę go promował. Bo on też będzie chciał chyba wrzucać filmy z SIANO SMP, tak?
Mhm, tak.
No. Fajne nagrody, bo jak widzicie, cisnę sobie taba, to mam rangę YouTuber, dlatego że no ja jestem Morek. Jak coś, to jest mój nick na SIANO SMP. No to nagrałem filmik, ten, wiecie, ten poprzedni, nie wiem, czy oglądaliście.
Nagrody.
No to po prostu wrzuciłem film, no i otrzymałem rangę, więc jest w sumie fajnie.
Nagrody. Za każde 100 wyświetleń jeden diament, za każde 10 tysięcy jeden netherite.
No, netherite jest więcej warty, ale mi się wydaje, że jak ktoś by miał 100 tysięcy subskrypcji, to dla niego to było proste. Ale dla takiego gościa, który ma po prostu 1000 subskrypcji, no to parę diamentów może sobie zarobić. Mam i moi drodzy, pomóżcie mi, błagam was. Oglądnijcie te filmy parę razy i na multikontach, żeby zrobić mi <laughs> jak najwięcej wyświetleń, bo chcę mieć diaksy. Chcę mieć diaksy. Zróbcie to dla Vipexa, bo chcę mu nazbierać na zbroję. 2400 wyświetleń bym musiał nazbierać. Błagam was, zróbcie to dla niego, bo on jest żelaźniak, więc musi być diaksy. Musi być diaksowy gościu. Pomóżcie, pomóżcie. A jeśli możecie, no to może jakiś netherite też. Więc błagam was. W ogóle Antek ma TikToka. Nie wiem, jak się nazywa, ale Antek ma TikToka. Więc może w przyszłości on poda. No i też możecie sobie, będziecie mogli go później wbić sobie obczaić, więc A, w ogóle tu jest magma jedna. To czemu tu jest magma?
Gdzie?
Tutaj jest też magma? Zanim to połączyć, to po prostu marnujemy więcej miejsca. A, nie wiem. W ogóle w tych skrzyniach to jest taki straszny... Ej! Nasiona arbuza? Skąd my mamy nasiona arbuza? Ej, sadzimy! Sadzimy nasiona arbuza. Chodź.
Czekaj.
Posadzę nasiona arbuza, tak?
Napisałem siano SMP. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, gdzie jest ten obraz. Chodź, chodź, chodź. Idę sadzić! Siu. Dobra, spróbujemy. Tutaj będzie arbuzik, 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 tutaj będą dwa arbuzy.
Ała. W ogóle dziwne tu jest. Nie da się nic postawić.
Tutaj... Co mówisz?
Tutaj się nie da nic postawić.
Gdzie? A, bo tutaj, nie wiem, bo tu jakiś bug jest.
Tu. Oj, oj.
I się nie da tutaj postawić właśnie. Nie wiem czemu. Po prostu się nie da to postawić. A tutaj mamy farmę jeszcze borówek. Bardzo, ale to bardzo szeroką.
Ja idę zrobić szkic blokami.
W ogóle już 10 minut odcinka, nice. Nie wiem, do ilu tak dobijamy?
No i... Nie wiem.
Z 15 minut?
Może... No.
Mi się wydaje, że z 15 minut ten odcinek jakby trwał, to byłoby w sumie super.
To... Jeszcze z cięciami to no to może nawet 10 będzie.
No. Ogólnie nie jestem jakiś dobry w montowaniu, moi drodzy, ale staram się coś tam montować. Też nie mam jakichś super programów. No może jak odblokuję zarabianie na YouTubie, to sobie kupię jakiś program, więc możecie mi w tym pomóc.
Ej.
Jeśli chcecie z SIANO SMP robić, zobaczyć jeszcze lepsze filmiki, no to polecam tego suba, lajka, bo już zbliżamy się do 20 subów.
A jak ten blok?
Brakuje mi jedna subskrypcja do 20.
Ziomek z ironowym mieczem.
Jezu, ale to spadł zombiak.
Ziomek z ironowym mieczem.
Też się wystraszyłem, <laughs> też się wystraszyłem. Z żelaznym mieczem taki wraz po prostu, taki koks, myślał, że się tak...
Bartek, bo ja nie będę mówić dwa razy.
Dobra, moi drodzy. I tak. O, tutaj w ogóle ten gwizdek. I ten, no i ogólnie tutaj farma, tutaj właśnie trzciny, fajnie wygląda.
Dobra. To lecimy coś zbudować jeszcze? Znaczy tak spróbować chociaż coś zrobić.
No, możemy jeszcze, mamy jeszcze trochę czasu, może coś z netherracku zbudujemy, może coś podpalimy, żeby to się fajnie wyglądało.
To chodź, bo ja czekam. Tylko gdzie to zbudujemy?
No właśnie, gdzie byśmy to mogli zbudować?
Ja chyba wiem.
Tam jest ten mój <laughs> ten pixel art, to robi wrażenie.
Może na tych wyspach coś zbudujemy.
Może na tych wyspach, no właśnie. Myśmy ogólnie robili rozbiór tych wysp, ale no jakoś to się 8 staków piasku, a i tak to w ogóle nic nie ruszyło. Więc my ogólnie płyniemy. Ja mam w ogóle łódkę, ale zostawię sobie, może kiedyś się mi przyda ta łódka. Napiszcie pomysł na odcinki z SIANO SMP, bo chętnie bym zrealizował. Jakiś wasz po prostu pomysł. O, może na tej wyspie zrobimy. Na razie żadnych wojen nie ma na SIANO SMP, ale mi się wydaje, że wkrótce mogą się jakieś pojawić.
Jedynie co, to tylko ja zabiłem kilka osób.
No on tam ogólnie zabił tak Kubarek, co tam chyba raz zabił. I kogoś tam jeszcze.
Nie, nie zabiłem.
Co?
Kalubera nie zabiłem, bo mu za darmo dać wyjście.
Mhm.
Więc trzeba zrobić tak, że muszę go zabić, bo to tak bezczelnie.
Chcesz Kalubera zabić?
No za to, że wszedł do bazy, bo on może na przykład komuś sprzedać kordy.
A właśnie, on może Kubareksowi albo Adamowi sprzedać kordy właśnie bazy.
I
Więc, bo jak wiecie, zadałem pytanie na społeczności właśnie, czy chcecie konflikt z Kubareksem i Kaluberem.
Kubalek przecież ma kordy.
No i wszystkie trzy głosy były, że tak, więc no na Kaluberze raczej go zabijemy w niedługim czasie, więc po prostu
Daj trochę. Dasz trochę netherracku?
jasne, jasne. Masz stack. Wiem, że to może Kaluber oglądać i <laughs> możemy mieć trochę przypał.
Albo Kubalek może.
Kubarek może go powiadomić, właśnie.
Bo Kubalek to mega tam.
No właśnie, więc teraz trochę się wpakowaliśmy w Vipex, ale... No ale...
Ej, mam X-raya na chwilę, przez bloki widzę.
A, przez buga Minecrafta, nie?
Tak, mam buga, że mam niewidzialne bloki i na przykład może być tam stronghold. Ale widzę tylko cave'y wodne tak naprawdę.
Mhm. <laughs> Kejby wodne. Dobra.
O dobra, już się odblokowało.
Okej. Dobra, więc tak. No i... A to my robimy jakoś to wysokie, czy co?
No, nie wiem.
Robimy może taką wielką fortecę? Z netherracku?
No, ja bym
Robimy taką fortecę?
na 5 trzeba na 6 kratek chyba zrobić.
Na 5, dobra. Okej.
Mi się już skończył netherrack.
No i mi też się skończył, więc wracamy do bazy. Okej, teraz zobaczymy, czy mi się uda trik.
Oj.
Kurde, nie udał się.
Czekaj! No.
Dobra, idziemy.
Dun, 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 dun. No ej, to co jest?
Co jest?
Dun, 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 dun. No to jest.
Dobra, jemy.
Siema.
Lecimy, moi drodzy, po więcej netherracku, dlatego że robimy taką wielką fortecę z netherracku.
Jak ja...
Fajnie będzie się prezentowała. O, mamy tutaj jeszcze trochę netherracku. O, tutaj też jest netherrack, więc nice. Dobra, mam dużo netherracku. Dam ci dwa staki.
Czekaj, bo tutaj...
Dobra. Chcesz trochę netherracku?
Czekaj, bo trzcina tutaj urosła.
Okej, dobra, to tutaj ci rzucę. Ja już idę.
Gdzie mi rzuciłeś?
Tutaj, tam ci rzuciłem na drugim końcu.
Dobra, lecę, dzięki.
A ja lecę już do naszej twierdzy. Ja mam też dwa staki, więc w sumie mamy tyle samo.
Ej, ja wiem, ja tak, wiesz co, ta twierdza może się przydać, jak ktoś będzie na nas najeżdżać i tutaj pójdziemy i tu będzie taka twierdza, gdzie będą pułapki może jeszcze.
A no, tylko że ona trochę za mała jak na jakieś pułapki, ale spróbujemy coś zrobić.
Jakby no, później powiększymy.
No.
Ale bo to będzie twierdza obronna według mnie lepiej, gdyby była.
I to będzie fajnie się prezentowała, nie?
No, bardzo ładnie. Będzie, zrobimy jakieś tajne przejście pod spodem może do niej.
O właśnie, tajne przejście. Chociaż nie wiem, czy ktoś w ogóle z SIANO SMP znajdzie tą bazę, dlatego że ona jest tak ukryta. Jesteśmy praktycznie prawie przy borderze na SIANO SMP.
No ale na przykład
A tak jak wam mówiłem na poprzednim odcinku, jest na 3000 kratce. Ty, w ogóle odcinek już się przeciągnął do 17 minut.
O kurde. Dobra, jeszcze jedną kratkę mam.
No dobra, w sumie dłuższy odcinek też może być.
Jeszcze jedną kratkę.
O, już mi się skończył netherrack.
Co mogę ci dać?
Nie, spokojnie, jeszcze mamy ten stack. O, i już koniec. A nie, jeszcze tam.
Tam jeszcze. Dokończyliśmy.
Już byśmy chcieli koniec. A nie, nam starczy tego netherracku. O, no i po sprawie. Mamy wysoką ścianę z netherracku.
Chyba
I teraz co robimy?
trzeba podłogę ja bym zrobił z cobblestone'a.
Z cobblestone'a? No mam trochę, mam to, więc dam ci połowę mojego.
Ja mam. Ale ja mam.
A masz? Dobra, to sobie zabiorę. Nie udało się tego zrobić. Właściwie trzeba się nauczyć różnych trików.
Tutaj zrobię nam schody.
Dobra. Ja tutaj rozkopię już piasek, dlatego że tutaj robimy podłogę. Czekajcie chwilę. Dobra, więc jestem, moi drodzy. Kopiemy. O, i się woda wylała. Dobra, to zabuduję.
Ja tutaj właśnie boki robię najpierw. Piasek się przyda do trzciny. Zrobimy jeszcze większą, bo tam już brakuje miejsca.
Dobrze.
Się zaraz skończy kobel.
A mi się zaraz łopata skończy w ogóle. A nie, jeszcze około 500 użyć, więc... No prawie 500 użyć.
Dobra, daj trochę kobla.
Jasne. Gdzie ty jesteś? O, to ci rzucę tutaj. O, jest. Dobra. Masz tu trochę, masz połowę mojego.
Dobra, dzięki. A chyba to nie starczy, wiesz, bo trzeba jeszcze więcej.
No wiem, jeszcze ja mam 31.
Ale chyba nie starczy nam na to. To zrobimy z innego bloku.
A to jeszcze w bazie jest dużo, to pójdziemy najwyżej do bazy.
Ja już pójdę tutaj rób.
Dobra.
Water! Trzeba zrobić wieżę obserwacyjną, nie no żartuję.
Przydałaby się.
No przydała jakby, no nie, ale my na
Mi się zaraz łopata skończy. Pomóżcie mi i zostawcie, oglądnijcie ten film, żeby chociaż jakieś diaksy dostać. Bo by się przydało jeszcze na łopatę.
i mi się by przydał.
No i jeszcze dla niego około 3000 wyświetleń musi być. Mam nadzieję, że z tych wszystkich filmów z SIANO SMP się uda nazbierać. Bo ta seria raczej będzie na kanale dosyć długa, dlatego że będą różne edycje, różne nowe rzeczy, coś zmienianego. No ogólnie takie tam różne rzeczy będą. Więc obserwujcie SIANO SMP. Ogólnie może też będzie... No w przyszłości na pewno jeszcze dużo rzeczy będzie. O, i mi się właśnie skończył też kobel.
I dobra, no właśnie ja idę. Ja powiększyłem farmę trzciny, bo były dwie.
Dobra, gdzie tutaj schody zrobiłeś.
Kobl, kobl. O, tutaj jest, a nie, tu nie ma kobla, tu jest Under a tu jest cobblestone.
A to ja idę jeszcze tam kopać.
O,
Uuu, udało się, moi drodzy, zrobić tego boat skilla, nice.
mamy jeszcze bardzo dużo.
Gdzie już coraz lepszy refleks mam, więc nice.
A ja mam ten, ja mogę w każdej chwili iść kupić potki, bo mam stack redstone.
Ej, cicho, to jest niezniszczalny, moi drodzy.
Co mówisz?
A ty powiedziałeś, a ty pokazałeś w tamtym odcinku, że da się kupić potki?
Potki się da przecież kupić.
No, ci pokazałeś.
Bo nie, tam jak był ten pierwszy odcinek, to tego nie pokazałem, bo tego jeszcze nie było, to dopiero później wprowadziliśmy te potki. Około wczoraj? Nie, nie wczoraj. Przedwczoraj chyba potki zostały wprowadzone. No ogólnie jeszcze pokażę wam kiedyś jeszcze spawna, moi drodzy. Więc na spokojnie, więc na spokojnie.
Pokazałeś że
Nie w tym odcinku, ale może w kolejnym odcinku albo w jeszcze kolejnym. No ogólnie ten. A dobra, już nazbierałem dużo tego, więc my wracamy do bazy. Znaczy do bazy, do tej fortecy bardziej. O, tutaj zbuduję taki słup.
będzie taka obronna, nie? Będzie taka obronna trochę.
Taka ogromna twierdza, gdzie będą różne pułapki. To jest w ogóle nice. No i tutaj już raczej nam starczy tego kobla.
Na przykład, nie wiem, może zrobimy pół płytki, gdzie się wpada do lawy, tylko
Trzeba umieć właśnie te mechanizmy wszystkie, ale spokojnie.
najgorsze wtedy będzie, jak ktoś z nas wpadnie. A to my nie będziemy to
<laughs> O Jezu, nie, tylko nie to.
To by było najgorsze, jeszcze podczas walki, gdyby to się stało.
No, więc w ogóle. Dobra, więc my chyba już będziemy kończyć, nie?
No zaraz, tylko... No.
23 minuty filmu, więc chyba już będzie trzeba, moi drodzy, skończyć. Więc, no, dziękuję wam po prostu za oglądanie tego filmiku. Życzę miłego dzionka lub miłej nocy, zależy kiedy to oglądacie. No, ogólnie życzę wam miłego. A tutaj moja postać jeżdżąca na łódce was po prostu żegna. Dziękuję wam. No, kręci się jeszcze, więc...
Jeszcze ja w tle.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Na fortecy.
W fortecy? O, i jeszcze on w tle, więc dziękujemy wam za oglądanie.
Siema.
No i pa, pa.